Cześć! W ostatnim czasie, zaledwie kilka dni temu, pojawiły się hiobowo brzmiące wieści w internecie. Polacy wypłacili osiemdziesiąt miliardów złotych z lokat bankowych. Pieniądze wyparowały, kasa została wyciągnięta z lokat od lutego do końca zeszłego roku, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście od razu pojawiły się spekulacje, gdzie te pieniądze się podziały, gdzie one zostały przetransferowane i co sprytniejsze media wrzucały clickbaitowe artykuły, tytuły clickbaitowe, na przykład tak brzmiące: już wiemy, dlaczego ceny mieszkań nie spadają, rośnie bańka na rynku nieruchomości. No i oczywiście pod tymi artykułami pojawiło się mnóstwo komentarzy, dziewięćdziesiąt procent, no dobra, osiemdziesiąt procent z nich dotyczyło właśnie faktu pompowania tej bańki na rynku nieruchomości. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie dokonał krótkiej analizy i bym jej Wam nie przedstawił, gdzie tak naprawdę te pieniądze mogły się podziać. Więc jeśli interesujecie, co się stało z siedemdziesięcioma milionami złotych, które, e, tfu, e, co się stało z osiemdziesięcioma miliardami złotych, które wyparowały skąd e, Polaków, a naprawdę nie skąd, tylko z lokat Polaków, oglądaj ten film, bo naprawdę będzie ciekawie. Jak to mawia Filip Kowarski, Wojtek występuje przy tablicy, musi być ciekawie. No okej, znowu występuję przy tablicy, przygotowałem dla Was troszeczkę liczb. E, wszystkie te liczby pochodzą, one są wyszukane przeze mnie gdzieś w czeluściach internetów, możecie je zweryfikować, je sprawdzić. Natomiast jakby źródłem danych są oczywiście analizy banku, Centralnego Banku N B P, czyli Narodowego Banku Polskiego. E, natomiast od razu muszę powiedzieć, no nie mamy jakichś takich super aktualnych danych. Ja będę się starał na niektórych danych pokazać pewne trendy, na niektórych trochę pospekulować, więc to też jest obarczone pewnym, em, jakimś tam błędem statystycznym. Natomiast no, chcę Wam pokazać, że <clears throat> znowu to nie jest takie proste, aby za pomocą jednej danej prognozować, co się wydarzy na rynku nieruchomości z cenami mieszkań i tak dalej. Skupmy się na faktach. Rzeczywiście od marca tego roku z polskich lokat wyparowało, to jest tak mówiąc kolokwialnie, osiemdziesiąt pięć miliardów złotych. To jest dokładnie trzydzieści procent wszystkich pieniędzy, które Polacy trzymali na lokatach. Ale jednocześnie chciałbym Wam też powiedzieć o innej bardzo ważnej danej, którą przemilcza się, albo jej się nie przemilcza, ale podaje się ją w zupełnie innym kontekście. Mianowicie w tym samym okresie czasu Polacy wypłacili z bankomatów ogromną ilość gotówki. Ale żeby było ciekawiej, analizując dane, w jakich miesiącach ile Polacy wypłacali, możemy dojść do dość szybkiego wniosku, że Polacy wypłacali gotówkę wtedy, kiedy panikowali, czyli wypłacali gotówkę w marcu, kwietniu najwięcej, natomiast w grudniu już najmniej. I tutaj możecie sobie zobaczyć, gotówka w obiegu, że przybyło w obiegu osiemdziesiąt miliardów złotych gotówki. Czy ktoś mógłby powiedzieć, Polacy wypłacili całą gotówkę z lokat i trzymają ją w skarpecie albo gdzieś zainwestowali. Oczywiście znowu to jest zbyt daleko idące uproszczenie. Natomiast ciekawostka jest taka, że zobaczcie, w marcu Polacy wypłacili dwadzieścia sześć miliardów gotówki w kasach banków i z bankomatów. No to jest ogromna ilość pieniędzy. W kwietniu dwadzieścia miliardów, troszkę mniej, ale ciągle dużo. Natomiast w grudniu już tylko dwa przecinek sześć miliarda. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że po prostu baliśmy się, czy pieniądze w bankach są bezpieczne w momencie, kiedy wybuchła pandemia, kiedy nie wiadomo było, co się będzie działo. No to wiadomo, cash is the king, tak? Gotówka w ręce jest najbardziej pożądanym towarem. Tak naprawdę pewnie gotówka. No ale, ale faktycznie lepiej mieć gotówkę niż na przykład na jakimś koncie w banku, bo jak nagle się okaże, że nie będzie można wypłacać z bankomatów, to będziemy mieli problem. No ale dobra, skupmy się na tym, gdzie te pieniądze faktycznie mogły popłynąć. Oczywiście kierunków, w których te pieniądze mogły popłynąć, jest bardzo dużo, ale tak naprawdę nie ma sensu ich od razu analizować, ponieważ wystarczy sprawdzić jedną zmienną. Czy rzeczywiście pieniądze fizycznie wypłynęły z banków? Czy rzeczywiście, oczywiście pomijając tą gotówkę, czy rzeczywiście jest tak, że nagle my mamy trzydzieści procent mniej depozytów w bankach? No nie do końca. Otóż na rachunkach bankowych, i to jest bardzo ważna zmienna, przybyło sto sześćdziesiąt siedem miliardów złotych. Powtórzę? sto sześćdziesiąt siedem miliardów złotych przybyło na rachunkach bankowych Polaków od początku wybuchu pandemii. Co by oznaczało, że nawet gdybyśmy wszystkie lokaty wypłacili na rachunki bankowe, to by oznaczało, że dopłaciliśmy jeszcze dodatkowo osiemdziesiąt miliardów złotych, wpłacając na rachunki bankowe. No dobra, ale przecież wybraliśmy osiemdziesiąt miliardów. Hmm. sto sześćdziesiąt miliardów nagle skąd się wzięło? No i tutaj zachodzimy w głowę, skąd się wzięło sto sześćdziesiąt miliardów. I teraz powiem Wam daleko idące moje insynuacje. Będzie nawet trochę śmieszno i straszno. Otóż swego czasu pewien wiceminister, przypominający wyglądem troszkę Harry Pottera, e, wiceminister z finansów oczywiście, powiedział, że to w sumie dobrze, że jest tak jak jest, że jest lockdown, że są zamknięte restauracje, że są zamknięte e, hotele, że Polacy nie, e, nie wydają pieniędzy, no bo wtedy zostaje więcej pieniędzy w ich kieszeni. I wiecie co? I trochę te dane pokazują, że faktycznie tak jest. Bo, dobra, zagalopowałem się. Wiadomo, że tylko wtedy, jeżeli pieniądz będzie obracany w gospodarce, jeżeli będzie przepływał z rąk do rąk, jeżeli ludzie będą kupować, jeżeli będą um, produkować, to wiadomo, że ta gospodarka będzie rosła i mówienie o tym, że zatrzymywanie pieniądza jest czymś dobrym, jest, no, nie będę już używał mocnych określeń. Ale co innego jest istotne. Skąd się mogła wziąć ta nadwyżka pieniędzy faktycznie w kieszeniach Polaków? I okazuje się, że są spekulacje, tak jak mówię, to są spekulacje, bo nikt takich danych tak naprawdę nie, nie składa. Być może wy znacie takie dane, to, to oczywiście wrzućcie w komentarzach, jak, jak zawsze. Natomiast okazuje się, że <clears throat> jednym z takich najbardziej prawdopodobnych czynników tego, że tej gotówki w rękach Polaków po prostu zostaje więcej, no to nie jest to, że oni jej mniej wydają w restauracjach, czy gdzieś tutaj powiedzmy w hotelach i tak dalej w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że Ona przecież ta gotówka by wpłynęła z powrotem na polskie rachunki bankowe, bo tak naprawdę, słuchajcie, osoby prywatne wzrost to jest sześćdziesiąt sześć miliardów, czyli pozostałe pieniądze, czyli tam te powiedzmy nawet około stu miliardów, to był wpływ, to był wzrost na rachunkach bankowych polskich przedsiębiorstw i rolników. Tak przynajmniej N B P to rozróżnia. W związku z tym, gdzie, skąd te pieniądze się mogły wziąć? Prawdopodobnie jest to zatrzymana gotówka w rękach Polaków, która nie została wytransferowana za granicę, czyli nie wyjeżdżaliśmy na wakacje zagraniczne, nie wywieźliśmy tych wszystkich miliardów z Polski, no i to się chyba trzyma kupy, musicie przyznać. No ale dobra, słuchajcie, ale tak naprawdę my tutaj sobie gadu gadu, um, ale trzeba się zastanowić znowu, gdzie te osiemdziesiąt miliardów, tak? A część z tych pieniędzy pewnie leży na rachunkach bankowych. Część z tych pieniędzy pewnie jest w skarpecie. Część tych pieniędzy poszło na zakup złota, część z tych pieniędzy wpłynęło na giełdę. A jak macie jakieś dane, które mogą pokazać faktycznie rzeczywiste rozmiary, ile Polacy wydali na krypto, na giełdę, na surowce i tak dalej, wrzućcie, będziemy, będziemy porównywać, może zrobię kolejny film z waszymi danymi. Ja już się do nich nie dogrzebałem, bo ten film znowu byłby przeładowany informacjami i trwał pewnie pół godziny, a chcę go skrócić, żeby był w miarę dla was zdatny w odbiorze. Natomiast na uwagę zasługuje jeszcze jedna rzecz. Obligacje, na które aż sześćdziesiąt cztery procent więcej pieniędzy zostało wydanych w tym roku niż w roku ubiegłym. Plus dwadzieścia osiem i pół miliarda, czyli też w obligacje jako taką bezpieczną przystań Polacy zainwestowali pieniądze wypłacone z lokat. Dlaczego wypłacamy z lokat? No słuchajcie, nikt nie jest um, głupi, przynajmniej ci, co mają pieniądze na lokatach, na pewno głupi nie są, bo jakoś te pieniądze pozyskali. No i dobrze widzą, że jeżeli Rada Polityki Pieniężnej obniżyła trzy razy od czasu wybuchu pandemii stopy procentowe, co ciekawe wczoraj utrzymali, wczoraj, czyli na początku lutego dwa tysiące dwudziestego roku, stopy procentowe w ryzach, no to jeżeli mieliśmy spadek z jeden przecinek pięć procent do zero przecinek jeden, no to wiadomo, że kilkudziesięciokrotnie mniej się opłaca utrzymywać pieniądze na lokacie w banku, niż na przykład inwestować w jakiekolwiek aktywa, które mogą przynosić stały dochód, na przykład obligacje, czy też faktycznie mieszkania na wynajem. I teraz clue. Czy i ile ewentualnie tych pieniędzy mogło zostać przetransferowanych na rynek mieszkań, czyli tak naprawdę odnoszę się do tego, co powiedziałem w tytule, czyli czy napompowaliśmy jakąś bańkę na rynku mieszkań. Słuchajcie, liczby pokazują, że nie. To znaczy te liczby, którymi ja dysponuję i które są dość mocno obarczone pewnym błędem, o którym za chwilę powiem, pokazują, że nie, natomiast nie mamy jeszcze danych z czwartego kwartału, ale jakiekolwiek by one nie były, oczywiście one pewnie będą rekordowe, to i tak nie spowodują, że w tym roku będzie jakiś znacząco statystycznie um, większy transfer gotówki Polaków w celu zakupu um, mieszkań.
Konkretne dane. W pierwszym kwartale tego roku Polacy wydali, i to jest, uwaga, to jest analiza dla, tylko dla siedmiu największych miast i to jest tylko rynek pierwotny. Ponieważ N B P takie dane publikuje, wydaliśmy około niecałe sześć miliardów złotych w gotówce na zakup mieszkań. To są mieszkania pięć i siedem miliarda, które zostały kupione całkowicie sfinansowane gotówką. Do tego dochodzą wkłady własne dwadzieścia procent, czyli można doliczyć jakieś dwadzieścia procent, a specjaliści, o których analizy się gdzieś oparłem w internecie, sugerują, że rynek wtórny plus pozostałe miasta Polski, czyli plus pozostałe miasta mniejsze, rynek pierwotny, to jest cztery razy więcej. Czyli można powiedzieć, że jest około dwudziestu pięciu miliardów w pierwszym kwartale. I teraz słuchajcie, znacząco ym, obniżył się dopływ gotówki na rynek nieruchomości w drugim kwartale, czyli wtedy, kiedy wybuchła pandemia. I zobaczcie, te zamiast pięć i siedem miliarda z pierwszego kwartału mamy tylko zero przecinek trzy miliarda, czyli te siedem miast, rynek pierwotny, Polacy tam wstawili, wsadzili tylko trzysta milionów na mieszkania. To jest w ogóle kosmos, nie? Wyobraźcie sobie, mieszkanie kosztuje milion, znaczy tylko trzysta mieszkań się sprzedało w tych siedmiu mieszkaniach za milion złotych. To jest ciekawa liczba. Tylko sześćset mieszkań. sześćset mieszkań przez cały, przez cały kwartał. Dla porównania, jeśli dobrze pamiętam, to tutaj te pięć i siedem miliarda odpowiadało za jedenaście tysięcy mieszkań, czyli to jest dość duża różnica. Trzeci kwartał, dane, które mamy, trzy przecinek cztery miliarda, um, czyli mamy wzrost. cztery przecinek dwa miliarda wliczając to wkłady własne na, na mieszkania nakup-, zakupywane w kredycie hipotecznym, czyli około osiemnastu miliardów złotych. Nie wiem, jaki będzie czwarty kwartał, dane niedługo N B P opublikuje. Natomiast nawet gdyby przebił pierwszy kwartał tego roku, który był dość mocno rekordowy, w co wątpię, no to nawet gdyby to było porównywalnie, powiedzmy dwadzieścia pięć, to mamy pięćdziesiąt miliardów, um, tutaj mieliśmy zero przecinek trzy miliarda, w zasadzie niech to będzie razy trzy, czyli miliard, to mamy pięćdziesiąt jeden miliardów, plus minus siedemdziesiąt miliardów złotych. Za tyle Polacy kupili by mieszkania w dwa tysiące dwudziestym roku, licząc gotówkę wydaną na zakup mieszkań. Jak spojrzycie sobie wstecz, jak odszukacie sobie w N B P, to okaże się, że w roku dwa tysiące siedemnastym wydano na to jeszcze więcej pieniędzy. Czyli można powiedzieć, że jednak ten odpływ z lokat, no wcale, no może nie, okej, dobra, to jest za mocne słowo. Bardzo prawdopodobnym jest, że pieniądze z lokat nie odpłynęły do rynku nieruchomości w tak dużej skali, żeby na ten rynek znacząco wpłynąć. Oczywiście na pewno to wpływa na utrzymanie ceny nieruchomości, no bo ceny nieruchomości nie spadają, mimo że teoretycznie powinny, bo przecież coraz więcej Polaków traci pracę i tak dalej. O tym zresztą mówiłem na poprzednich filmach. Natomiast twierdzenie, że pompujemy bańkę na rynku nieruchomości, ponieważ osiemdziesiąt miliardów wyparowało z lokat i opieranie tego twierdzenia tylko i wyłącznie na tej jednej zmiennej jest dziennikarskim nadużyciem. I powinniście zwracać uwagę, jak filtrujecie takie dane, które gdzieś widzicie. No bo jak widzicie, należy sprawdzić masę innych rzeczy. A zobaczcie, tutaj nie ma jeszcze innych możliwości inwestowania. Kryptowaluty, surowce, metale szlachetne, giełda. No słuchajcie, no te wszystkie dane trzeba by było jeszcze przeanalizować.
Jeśli ten film Wam się podobał, jeśli podobają Wam się moje filmy, to wiecie co robić. Oczywiście łapka w górę, subskrybujemy kanał, udostępniamy, a ja będę dla Was analizował zarówno rynek nieruchomości, oczywiście kwestie związane z negocjacjami, ze sprzedażą, czyli wszystkie rzeczy, które spowodują, że będziecie więcej zarabiać, Waszym rodzinom będzie się żyło dostatnie i nasz kraj będzie rósł w siłę, zrobiło się fantastycznie. Cześć!